Ten film nie jest kolejnym pseudoporadnikiem, który ma nauczyć cię zbudować pewność siebie w oparciu o wyssane z palca porady. Jest o trzech kłamstwach, które jeżeli poznasz, uruchomisz efekt domina i odblokujesz naturalną pewność siebie. Także poznasz trzy sekrety. Zapraszam do oglądania. Po pierwsze, nie ma pewności siebie. Jest tylko nawyk myślowy. Brak pewności siebie to nawykowy program, który
Uwarunkowałeś w swoim umyśle.
to forma wyuczonej bezradności. Czujesz się przestraszony lub gorszy, to powoduje, że twój mózg gorzej pracuje. Chemia w całym twoim ciele też robi się wtedy I dzieje się jeszcze gorzej, gdy starasz się to kontrolować i być przemyślanym w swoich działaniach.
Toksyczna.
Czujesz przypływ adrenaliny, powodujący, stajesz się jeszcze bardziej niespokojny. Twoje ręce się pocą, głos się łamie, a to staje się błędnym kołem prowadzącym do punktu, w którym identyfikujesz się jako osoba bez pewności siebie. Teraz kilka skutecznych wskazówek. Nie wierz we wszystko, co myślisz, pamiętaj. Umysł to twórca historyjek i kłamca. Myśli napędzają emocje, emocje napędzają zachowania, zachowania to wyniki, tak? Zajmij się źródłem, czyli myślami. Zrób sobie rachunek sumienia, na ile ten dialog wewnętrzny jest negatywny. Dwa, to oczywiście język ciała. Ma on duże znaczenie, no bo twoja podświadomość jest ciągle aktywna. Jeśli jesteś przygarbiony, podświadomość dostaje sygnał, jesteś przygarbioną miernotą. Wiesz, o co chodzi. To, że rozumiesz ideę, to jedno. Inną rzeczą jest zaprezentować postawę. A kiedy układ nerwowy czuje się pewnie? Tutaj protip. Kiedy robisz rzeczy powoli, oddychasz głęboko, jesteś dobrej myśli, nie spieszysz się. To jest mały sekret. Ciało i podświadomość są zintegrowane. Czyli jeśli ciałem wysyłasz impuls, że jesteś przygarbiony i tak dalej, podświadomość to nie neguje tego w żaden sposób, po prostu akceptuje z góry. Więc nawet jeśli zrobisz w taki sposób, <laughs> podświadomość nie powie, o, ty zwykle tak nie robisz, tylko aha, okej, zmieniamy, zmieniamy. Po trzecie, dotrzymuj danego słowa. Komuś, ale jak i sobie. Wiadomo, komuś łatwiej dotrzymać słowa, jest presja i tak dalej. Z siebie często okłamujemy. Ale o co chodzi? O to, że często oczekujemy, że dopiero jak pojawi się pewność siebie, to zmienimy z siebie, swoje postępowanie. Ale to nie na tym polega. Weź na siebie jakąś małą odpowiedzialność. Załóżmy hipotetycznie tutaj, bierzesz chomika i widzisz, no jego życie zależy od ciebie. Jak go przestaniesz karmić, on umrze. Więc <laughs> karmisz go, tam dbasz o niego i tak dalej, zapewnisz mu rozrywkę. Wziąłeś na siebie odpowiedzialność, dałeś radę. Czy tutaj musiałeś mieć do tego pewność siebie? To drugi przykład. Bierzesz teraz na barki nie małe zwierzę, tylko projekt.
Bierzesz go. I też jego życie w cudzysłowie zależy od ciebie. Czy będziesz go rozwijać, czy dasz mu umrzeć. Czyli to jest bardziej kwestia właśnie odpowiedzialności, a nie tego, czy masz pewność siebie, czy nie. Tylko czy jesteś w stanie wziąć na siebie odpowiedzialność. Nie ma pewności siebie, jest tylko autentyczność. Powiedz, ile warte jest życie, podczas którego nie robisz tego, co chcesz, tego, co czujesz, a tylko i wyłącznie to, co umysł podpowiada ci, żebyś zrobił, bo dobrze na to zareagują inni. Ups, wydało się. 99% ludzi tak robi. I życie powoli zmienia się w koszmar. Wygląda tak. A nie zrobię tego teraz, co czuję, że powinienem, ale przynajmniej nikt na mnie krzywo nie spojrzy. Przeżyję sobie taki kolejny dzień. Popłaczę później w poduszkę. No. Ale przynajmniej nie będzie żadnych przykrych wydarzeń. A wiesz, co jest najlepsze? Że robimy tak. Bo <laughs> to jest nasz trik. Podświadomy trik na to, aby być lubianym, być akceptowanym, szanowanym. To jest błaganie, lubcie mnie, bo ego boi się odrzucenia. Twojego ego, nieakceptowanie, bycie nieakceptowanym przez grupę to jest śmierć. Dosłownie, aż tak się boi. Bo kiedyś tak było. Wylatywałeś z grupy, to była śmierć. Nie przeżyłeś samemu. I teraz sekret. Dopóki nie wyzbędziesz się tej patologicznej potrzeby bycia lubianym przez każdego, to w życiu nikt nawet nie pomyśli o tobie, wliczając w to ciebie, że ty możesz być pewną siebie osobą. Po prostu to się nawet nie narodzi. Dopóki myślisz w ogóle, jak zareagują na to, jak zareagują na tamto, nie ma pewności siebie. No chyba że mimo tych myśli robisz swoje, działasz swoje, no to wtedy gratulacje, robisz coś super. Więc można powiedzieć, nie ma pewności siebie, przyjacielu. Jest tylko kwestia, czy ty uzewnętrzniasz siebie. Czy ty pokazujesz światu siebie, czy ty jesteś, czy cię nie ma. I dopóki wstydzisz się samego siebie, a to jest stan domyślny niestety u 99% osób, bo wstyd jest nam wgrywany od dziecka, to możesz iść przez życie, przez ulicę z radami od swoich guru i wiesz, trzymaj kontakt wzrokowy, rób afirmacje na pewność siebie, zagaduj tam, nie wiem, nieznajomych. Ale to będzie żałosne, bo nie ma nic bardziej żałosnego niż taka udawana pewność siebie. To widać, tak, to widać. <laughs> Bo to jest skrzywiona droga, totalnie od drugiej strony. A ta prawdziwa, naturalna, piękna droga prowadzi przez autentyczność. I wiesz, co jest najlepsze? Że właśnie <laughs> robimy na odwrót, to jest aż śmieszne. Chcesz mieć szacunek u ludzi i akceptację i <laughs> robisz dokładnie to, co ten szacunek i akceptację ci zabiera, czyli nie jesteś sobą.
A co rodzi szacunek? Własne zdanie, własny osąd, nieuginanie się pod opinią zewnętrzną. A czym jest właśnie ta udawana pewność siebie? Dostosowywaniem się w 100% po to, żeby być jak ludzie chcą. Więc jak do tego łba kiedyś przyjdzie ci pomysł, że a zrobię groźną minę, poudaję kogoś takiego, to walnij się w ten łeb i powiedz, zapytaj siebie, jakie swoje braki i traumy chcę teraz zakryć. Dalej. Nie ma pewności siebie, jest tylko skuteczność. Czy jesteś w stanie utrzymać swoje ramy, swoje wartości, swoje postanowienia, nawet pod naciskiem zewnętrznym, pod naporem tego, co dorzuca ci świat. Innymi słowy, nie byłoby problemu, gdybyś żył w takiej próżni, że jesteś tylko ty, twoje potrzeby, postanowienia i tło. I nie mam wątpliwości, że wtedy dostrzegłbyś w końcu prawdę. Prawdę, że dalej nie zrobisz części postanowionych sobie rzeczy, bo są inne powody. Ale obwiniłbyś o to już wtedy w końcu tylko siebie. Nie brak pewności siebie, nie złą koniunkturę, nie okoliczności, nie innych ludzi. W końcu dostrzegłbyś, że albo zrobisz swoje, albo nie zrobisz. I to jest cały... I to już jest koniec rozwoju. Albo zrobisz swoje, albo nie zrobisz. I wiadomo, pomiędzy może być właśnie opór, ograniczające przekonania, bla, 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 bla. Wszystko sprowadza się do jednego. Albo zrobisz swoje, albo nie. Tyle. Jest tylko skuteczność. Nie ma pewności siebie. I królestwo wymówek, w jakim kochamy żyć. O, bardzo chciałbym to zrobić, bardzo, ale no nie da się. No po prostu pewność siebie. No i trudno. Jutro to królestwo przestałoby być twoim domem. Chociaż się tu rozgościłeś. Na ile się rozgościłeś w tym królestwie, co? Zadaj sobie to pytanie.
Crede in te ipsum et omnia ces.
Uwierz w siebie i wszystko, czym jesteś. Bo to jest coś ponad ciebie, ponad twój umysł, ponad twoje wgrane ci ograniczenia. Bo zostałeś stworzony przez Boga. I jeśli tego nie uzewnętrzniasz, jeśli się tego wstydzisz, to sobie okradasz świat. To, co mógłbyś mu dać. I nie robiąc tego, co czujesz, do czego pcha cię ten Bóg w tobie, oszukujesz ludzi. <laughs> Okradasz świat z tego, co mógłbyś mu dać.
I ostatni punkt. Nie ma niskiej pewności siebie. Są tylko wątpliwości. Co wysysa z ciebie tak zwaną pewność siebie? To są wątpliwości, czarne scenariusze i także tłumaczenie się. Nie ma opcji, i to jest sekret, nie ma opcji, po prostu jest to niemożliwe, aby być osobą niepewną siebie i jednocześnie być skupionym tu i teraz. Niepewność pojawia się dopiero w momencie, kiedy pojawiają się wątpliwości. Dopóki jesteś tu i teraz, nie ma umysłu, nie ma wątpliwości, nie ma jakiegoś braku pewności siebie. Więc trenuj bycie więcej w tu i teraz, mniej w umyśle. Cały problem polega na tym, że sam siebie bądź sama siebie wybijasz z najzajebistszego stanu, w jakim może być człowiek, czyli z obecności. I wkrada ci się właśnie umysł. I wiesz, na czym polegałby ten film, gdyby miał trwać tylko 20 sekund? Na tym, że jest scenka, młody chłopak idzie plażą, zauważa atrakcyjną, ciekawą osobę, to znaczy z daleka docenia jej charakter i wrażliwość, po czym zbliża się i zbliża i zbliża i w pewnym momencie jego przyjaciel krzyczy: ej, ej, hola, złama się, przecież nie masz szans. I uwaga, to była metafora, bo tym przyjacielem jest jego umysł. Jeżeli świadomie starasz się robić te właściwe rzeczy, być dobrze ocenionym, to ograniczasz ten swój przepływ spontanicznej energii, tak, która w naturalny sposób przyciąga ludzi do ciebie. Już jest w tobie wielkość. Jestem pewny, że miałeś w życiu chwilę, gdzie nie myślałeś za wiele i po prostu było zajebiście. Szedłeś z takim fajnym flow. I nie wymagało to wysiłku. I wszystko sprowadza się do
Nolite ergo solici dici esse et dabitur vobis.
czyli miej wyjebane, a będzie ci dane. I tak naprawdę to już wszystko. Dziękuję. I do następnego. Hej.